Taki zielony, ładny kolor występuje, jeżeli weźmiemy szkło zabarwione solami uranu i poświecimy na niego ultrafioletem. Wtedy faktycznie możemy zobaczyć bardzo ładne zielone zabarwienie. Na przykład takie. Ci z Państwa, którzy nas oglądają, mogą teraz podziwiać piękną, toksycznie zieloną fluorescencję szkła barwionego uranem, zarówno tej szklanicy, jak i tutaj naszyjniczka z tyłu leżącego. To nie jest tak, że my zaczynamy świecić albo my widzimy.
Pokażmy ten naszyjnik może.
Ja wiem. Ciągnie cię do jego założenia, proszę bardzo.
Tylko nie wiem, czy to jest niebezpieczne, czy...
Akurat odpady jądrowe nawet, jeżeli chcemy się zabezpieczyć przed nimi, są witryfikowane, czyli zeszkliwiane. Szkło to jest bardzo stabilna chemicznie postać, a zatem jeżeli chcemy zabezpieczyć na długie lata produkty rozpadów jądrowych, czy rozszczepienia jądra atomowego na przykład, to właśnie je zeszkliwiamy. Czyli to jest dosyć, dosyć bezpieczne przechowywanie substancji promieniotwórczych, <laughs> czyli niewiele z tego przejdzie na ciebie. Aczkolwiek to, czym on promieniuje, jak najbardziej będzie w ciebie uderzało.